Cześć, witajcie, Asasyn zero osiem z tej strony i witam was w kolejnym filmie na moim kanale i dziś zapraszam was na drugi odcinek z tajemniczych saszetek z Fortnite'a. Słuchajcie, w komentarzach pod poprzednim odcinkiem naprawdę zawrzało, ponieważ spora część z was hejtowała mnie, że nagrywam Fortnite'a i w ogóle, i w ogóle, ale przypominam, to są, <laughs> słuchajcie, wyłącznie saszetki z Chińczyka i tyle, także proszę się nie spinać. No i wbiliście ponad pięćset łapek w górę, także jest drugi odcinek. Czy będzie trzeci? Wydaje mi się, że nie, ale jeżeli chcecie zobaczyć trzeci odcinek, bo na przykład, nie wiem, lubicie Fortnite'a, lubicie jak wydaje pieniądze na próżno, no to pięćset łapek w górę pod tym odcinkiem i robimy trzeci, ostatni odcinek z tych saszetek. A dzisiaj, słuchajcie, w odcinku mamy jedną, dwie, trzy, cztery i pięć. I słuchajcie, powiem wam, że te saszetki miałem już przy okazji poprzedniego odcinka. Kupiłem tych saszetek osiem, no i te pięć leżało, bo byłem przekonany, że szybko wbijecie te lajki. No jednak się pomyliłem, ale słuchajcie, mamy ponad pięćset lajeczków, więc jest i kolejny odcinek. No i cóż, zaczynamy. Słuchajcie, Fortnite, saszetki z Chińczyka. Oczywiście tutaj mamy cenę, jak widzicie, pięć złotych. Otwieramy, wyjmujemy i mamy kolejną postać. E, oczywiście jest broń, a tutaj mamy samą postać. O matko. O Jezu, jak to wygląda. Patrzcie na te oczy. Nie wiem, czy to jakiś ślepy Chińczyk robił, czy coś, ale, ale to jest jakaś masakra. Ale dramat. Ale to jest dramat. Oczywiście nie stoi ta postać. E, co do tej broni, to nie wiem, czy on ją jakoś tak może złapać. Czekajcie. Postaramy się tutaj coś ogarnąć. O, może tak jakoś? Haha, ale, ale super. <laughs> Matko boska, jaki to jest cringe. E, Okej, i słuchajcie, oczywiście były karty. E, standardowo mamy Gold Kinga, mamy znowu Gold Kinga i Black Kinga, także nic nowego. Lecimy do kolejnej saszetki. Zobaczmy, jaka figurka będzie tym razem. Okej, kolejna jakaś nowa. Tą postać akurat kojarzę, wam powiem. E, kojarzę z grafiki, ponieważ ktoś tam e, powiedział mi, że to są postaci z e, trybu jakiegoś tam, nie wiem, ratowanie świata czy coś takiego chyba. No i ja sobie aż zerknąłem na grafikę i tam właśnie widziałem te postaci. No zobaczcie. Ten jegomość wygląda tak. E, oczywiście jakość wykonania to jest e, totalna żenada i, i coś słabego. No ale może ten ustanie. O, ten proszę bardzo, jak pięknie stoi. Także słuchajcie, jest y, druga figurka. Dobra, już się przewrócił. E, a, a karty to pewnie oczywiście to samo. Tak jest, nic ciekawego. Ciągle to samo. Lecimy do trzeciej figurki. Trzeciej saszetki.
I kolejna nowa postać. I karty, wow, chyba są jakieś inne, ale zobaczymy. Nie, te same, słuchajcie. Gold King, Gold King i Black King. Natomiast jeśli chodzi o samą postać, wygląda ona tak. No cóż. No cóż, słuchajcie, może tutaj na tej karcie jest y, owa postać pokazana. Nie, nie ma. E, no i jest oczywiście y, giwerka, proszę bardzo. Czekajcie, to powinno być jakoś tak chyba, nie? Czekajcie, ja to zamontuję. O, o, to powinno być jakoś tak chyba, nie? Stoi? Stoi. Także jest, słuchajcie, trzecia figurka. Lecimy do przedostatniej. Zobaczmy, jaka figurka będzie. O nie, ta sama, powtórka. Karty oczywiście też powtórkowe. Także no niestety, mamy powtórkę. Halo, a gdzie broń? A, tu jest broń. Także mamy, słuchajcie, taką samą figurkę, może chociaż tutaj jakość jest lepsza. Zobaczmy, sprawdźmy to. No nie bardzo. Także słuchajcie, jest y, czwarta figurka. No i przyszła pora na ostatnią figurkę. I zobaczmy, czy tym razem będzie jakaś powtórka. Nie, tym razem mamy postać nową. Taka, której jeszcze nie było. E, karty, rzecz jasna, to samo. Natomiast tak wygląda nasza postać. Spójrzcie sami. E, ej, nie, to jest, to jest to samo. Boże, dzisiaj w ogóle jakaś armia klonów, a już myślałem, że to jest coś innego. I znowu te oczy, tylko tym razem tutaj są trochę lepsze. Matko boska, jakie to jest straszne. I też oczywiście figurka nie stoi. Także słuchajcie, jeśli chodzi o ten odcinek, to wszystko. Mamy dwie figurki powtórkowe, znaczy w sumie to yy, cztery powtórki i jedną inną figurkę, która na szczęście chociaż stoi i jest spoko. Tak więc słuchajcie, cztery, boże przepraszam, pięć figurek w tym odcinku. E, jakość tego widzicie sami jaka jest, czy to jest warte pięć złotych? Zdecydowanie nie. Ale pamiętajcie, jeśli chcecie kolejny, ostatni odcinek z tych saszetek, pięćset łapek w górę i lecimy z odcineczkiem. Tymczasem dziękuję Wam serdecznie za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie koniecznie lajka. Zasubskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Napiszcie komentarz, jak Wam się podobało i dajcie znać, która z tych figurek y, Waszym zdaniem jest najgorzej wykonana, a która najlepiej, czyli która jest najbardziej odwzorowana. Tymczasem jeszcze raz dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia w kolejnych materiałach i cześć. A słuchajcie, jeszcze jedno, bo właśnie przesuwałem te figurki na bok i się rozwaliło. Świetne. Świetne figureczki, słuchajcie. Dobra, zabierzcie mi to już stąd.